Podczas wymiany oleju w skrzyni biegów turbina wiatrowa nie działa i nie oddaje energii do sieci. Czas przestoju jest określany przez terminowość i jakość konserwacji, a także przez kwalifikacje i wyposażenie techniczne zespołu serwisowego. W głównej skrzyni biegów jest dużo oleju, a jeśli wymieniasz go ręcznie, nawet przy udziale 3 do 4 osób, konserwacja skrzyni biegów zajmuje co najmniej jedną zmianę roboczą, co zwiększa straty firm energetycznych. Robienie wszystkiego szybciej, bardziej niezawodnie i przy minimalnym wkładzie pracy ręcznej wymaga użycia specjalistycznego sprzętu. Dziś opowiem Wam o nowej jednostce Premium Class GlobeCore CMM-G. Wszystkie operacje związane z wymianą oleju w skrzyniach biegów turbin wiatrowych są wykonywane przy użyciu jednostki CMM-G. Obejmuje to opróżnianie oleju odpadowego o wydajności 0,25 m3 na godzinę, płukanie skrzyni biegów olejem płuczącym oraz pompowanie czystego oleju o wydajności 2,2 m3 na godzinę. W tym celu jednostka jest wyposażona w dwa zbiorniki. Objętość każdego z nich wynosi 950 litrów. Jeden zbiornik jest przeznaczony do transportu czystego oleju, a drugi do zbierania brudnego oleju. Oddzielne węże o długości 160 metrów są używane do opróżniania i pompowania oleju w zależności od wysokości turbin wiatrowych, które mają być konserwowane. Ich długość może być skrócona do 40 metrów lub wydłużona do 230 metrów. Inną charakterystyczną cechą jednostki jest mobilność. Jednostka jest zamontowana na przyczepie dwuosiowej i może być łatwo dostarczona do farmy wiatrowej przez pojazd zespołu serwisowego w pobliżu turbiny wiatrowej. Przyczepa jest zabezpieczona regulowanymi podporami. Długość jednostki nie przekracza 611 cm, szerokość 246 cm, a wysokość 170 cm. Jednostka CMM-G jest wszechstronna. Obsługuje oleje mineralne i syntetyczne, a także skrzynie biegów dowolnego modelu. Obecność podgrzewacza rozszerza możliwości jednostki. Dzięki podgrzewaniu oleju do 65 stopni Celsjusza przed wprowadzeniem go do skrzyni biegów, CMM-G Jest z powodzeniem stosowany w zimnych regionach klimatycznych. Zarówno pompy, jak i skrzynia biegów turbiny wiatrowej są chronione przed destrukcyjnym działaniem cząstek stałych. Mogą być obecne w świeżym oleju. Przed wejściem do pomp olej przechodzi przez filtr o dokładności filtracji 500 mikronów, a przed pompowaniem do skrzyni biegów przez dwa filtry o dokładności filtracji 25 i 3 mikrony. Kolejną zaletą jest możliwość autonomicznej pracy, do której w jednostce przewidziano generator benzynowy. Jeśli jednostka nie może być podłączona do sieci zasilającej lub napięcie zniknęło podczas pracy z jakiegokolwiek powodu, jednostka zostaje wyłączona i zakończy cykl wymiany oleju. Jednocześnie sprzęt jest łatwy i wygodny w użyciu. Węże są automatycznie zwijane dzięki działaniu napędu elektrycznego w bębnach. Zawory TAP, które wcześniej musiały być włączane i wyłączane ręcznie, są teraz włączane i wyłączane automatycznie dzięki działaniu napędu serwo. Na końcu węża napełniającego zainstalowana jest dysza napełniająca z licznikiem, dzięki czemu zawsze wiemy, ile oleju zostało już wprowadzone do skrzyni biegów. Dzięki ekranowi dotykowemu wszystkie procesy robocze są wyraźnie widoczne, a algorytm sterowania jest intuicyjny dla operatora. Zastosowanie technologii GlobeCore pozwala na skrócenie czasu wymiany oleju w skrzyni biegów od 2 do 4 razy, co zmniejsza czas przestoju turbin wiatrowych oraz związane z tym straty finansowe. A w jakich innych dziedzinach działalności ludzkiej mogą być potrzebne jednostki tego typu? Proszę zostawić swoją opinię w komentarzach. Więcej informacji można znaleźć na www.globecore.com.